Pytanie teraz, czy będzie na tym śmietniku historia? Błękitna portmonetka do otworzenia. Gang Olsena wraca do starych czasów. Łowimy to. Powiem tak, coś tam zaczyna gruchać. Do góry, do góry, do góry. Do góry. Jensen, musisz to przejąć. Przyjmujesz. Przejmujesz. Masz?
Mam.
Dobra. I teraz lakę. Patrzymy.
3, 2, 1.
2, 0.
0 będzie?
Nie chyba. O, jednak. Trudno.
Się mówi.
Nie poddajemy się. Śmietniki czekają, skarby również. Ano, mamy garnuszki rozłożone na kartonie z telewizorem. Jednak bez telewizora, ale przypalone garnki. Pierwszy i drugi. Z myślą, aby ktoś wziął, no ale czy ktoś weźmie w takim stanie? Ciężko powiedzieć. A 2 metry dalej mamy rower Minimal.
Dla dzieciaczka. Amulet jest, dzwonek. Tu się nie kręci, tylko się odpycha, dzieciak się odpycha nóżką.
Jest i fotelek piłkarski.
Piłka w grze.
A czy obrotowy?
A, ja wiem.
Wow!
Ja wiem, o co chodzi, bo tu się ogląda mecze. Kibicuje się z tego fotela, nie?
<laughs> Masz, kibicuj.
O, proszę.
Dziurawe skarpety.
Chyba ostro kibicował, jak rozerwał fotel.
Na śmietniku można znaleźć również trójramienny żyrandol.
Bardzo ładny. Trzeba przyznać. Wszystko jest kompletne.
Oprócz żarówek. Jest i konewka dla działkowiczów. Lakie podlewa kwiatki i idziemy dalej. Jeszcze robi kapu kapu, zielona miska. Wylądowała do śmieci.
Powiem tak, gospodynie ciasta rozrabiają w takich miskach. Na pączki, na inne rzeczy, na placki.
Miska okrągła, 8-litrowa, 8-litrowa.
Ona jest w dobrym stanie.
I kubeczek. Czas na kawę. Można oglądać śmietnikowy raj i popijać. Dlaczego nie?
Jakieś pamiątki.
Co tu pisze?
Czyste obrazki w dobrym stanie. Od najmniejszego do największego.
A fajne.
Tak. I żelazko! I jest i żelazko!
I prasujemy. Może i parowe, bo...
Dobra, dobra.
No przeprasuj. Buty też można prasować?
Niekoniecznie, tylko bluzy.
Aha, teraz będę wiedział, ale to zobacz, jakie przełączniki specjalne. To jakieś nowoczesność w domu i zagrodzie, patrzę.
Mieliśmy żelazko, jest i odkurzacz.
Trzeba wyprasować i trzeba je odkurzyć.
Lano. Niech odkurza. Będzie czyściej.
O, fajne kamyczki.
Tak, brylanty. Znowu jesteśmy bogaci.
Zobaczymy te brylanty.
Tak, jak bardzo będziemy bogaci. Przesypuj. Złoto. Brylantowe. Nie tylko do USA się wybierzemy. Rejs dookoła świata.
Hej, hej widzowie, zasiadam z wami i oglądam Śmietnikowy Raj. Łapcie serduszka.
Takardi pudełko. Wystarczy zajrzeć i wyłonić potężne rzeczy. A może buty? O.
O,
Mało używane, to pewne, 42 rozmiar. Kto ma taki rozmiar? Buty męskie.
no na przykład ja.
I raczej już niezdatne do użycia. No trudno. I lecimy dalej. Mamy i zabrudzone buty. Duma.
Rozmiar znany?
Nieznany, Lak, jesteś dumny z tych butów?
No fajne, zobacz, to zameczki ma z boku.
Tak.
Się łatwiej zakłada.
45. Kto chce? Nie wiadomo. Ale żeby tak ładnie ułożone buciki w śmietniku i to w takim stanie. Barski. Rozmiar 39.
Ładne buciki.
Bardzo ładne, więc zostaną w tym miejscu. Na śmietniku można się elegancko ubrać i to żaden wstyd, wręcz przeciwnie. To zaszczyt. Jak choćby w tej kurteczce. W sam raz na taką pogodę.
Kurteczka damska. Ładny kolorek.
Tak, bordowy. F&F.
Typowo na jesień.
Widzowie, bluzę, kurtkę już mamy. Teraz jeszcze buciki i można iść w drogę. Jennifery, rozmiar 3, 8.
Ocieplane, można zakładać na tę porę roku.
Były ciuszki dla dorosłych, mamy ciuszki dla dzieci. Albo i ręczniki, no coś podobnego.
Serki, ręczniki, takie rzeczy.
Tak, i to damy do PCK, do kontenera PCK. Jest i pora na dywany na śmietnikach.
Ala dywaniczki.
Pierwszy
Ładnie się prezentuje, nie powiem.
i drugi. Bliźniak.
Można zastosować do łazienki, do przedpokoju rzucić.
A co myślicie o takich poduszkach wyrzuconych do śmieci?
A to na krzesełko do siedzenia, żeby było wygodniej.
Jeszcze inny wzór. A ta reklamówka jakie skarby posiada?
Coś tam posiada.
Bluza i piknikowy kocyk.
Fajny wzorek.
Druga reklamówka
O, zobacz.
i no taki kocyk.
Kocyk.
Albo
Czy to takie, a taki ocieplacz na plecy raczej. W stylu góralskim.
trochę za ciemno, trzeba uruchomić światło, bo mamy do czynienia z wanienką, ale już uszkodzoną.
Proszę bardzo. Czasami takie widoki na śmietniku.
To taka wanienka na zewnątrz do kąpania.
Ponownie przyświeć latarkę lakę. Jak trafiać to seriami. W poprzednim odcinku i teraz. A teraz mamy 20 groszy. Kurczę! Dlaczego? Było tak blisko. Zobaczcie, jaki przepiękny kubek. W kwiaty. I taka rozerwana więź.
Po prostu został wrzucony i się zbił w czasie lądowania.
Jaka szansa, że w tej reklamówce będą ciekawe rzeczy? Obok tego koszyka, kosza, liście.
Się trawa.
A kuku! Mleko szkolne łaciate. Do kwietnia 2,25.
O, no to w terminie.
Dobre mleczko, dobre. Do marca 2,5. Jak widać, dobrego jedzenia na śmietnikach nie brakuje. Wyśmienity jogurt gruszkowy. Tylko tym razem data 12 lipiec. A serek wiejski, klasyczny. Wrzesień 2,4. Ukrył się jeszcze jeden. Nierozpieczętowany 25 września. Cóż. Wow. No to nieźle. Raj dla puszkozbieraczy. Normalnie witamy w tym śmietniku, w tym kontenerze. Nic, tylko brać.
Ale wykopki będę robić.
I ciąg dalszy puszkowego raju dla puszkozbieraczy. Gabaryty i wystawki. Normalnie. Łazienka plus drzwi.
Drzwi jeszcze niczego sobie. No fajne to jest duże. Można coś na tym postawić.
Woda nie leci. Nie da się rąk umyć. A zaczerpniemy trochę gabarytów wystawek. Chociażby takie lampki.
Nawet żarówkę mamy w środku.
Nocówki.
To włączyć i świecić.
W poprzednim odcinku był różowy fleming, a teraz jest różowa lampa. I też żarówka.
To jest Polska. To są gabaryty i wystawki. Normalnie. Morze. Od lodówek po szufladki i drzwi do łóżka materaca. Oby to jabłko przyniosło szczęście tutaj. Jest szansa. Mamy portfel do wyciągnięcia. To nie, bo to raczej nieprzyjemne. I jak zawsze swoim fachowym okiem Laky zobacz. Zamknij, zamknij. Przekazuję latarkę. Aha, nieprzygotowany.
Nieprzygotowany muszę ręce chirurgiczne, rękawice chirurgiczne.
Otwieram. My.
Pierwszy zameczek.
Czy będą skarby? Czy nie?
O!
Patyczki. Co?
Coś tu jest, coś tu jest.
Monety? To chyba są guziki, Laky.
Tak?
Chyba tak.
Może wysypię.
Patyczki i guziki. No wysyp, wysyp.
O!
Nie, 5 złotych, tak? Czy 2?
Moneta.
Lakie, bo zasłaniasz tą rękawiczką. 2 lub 5. 5 chyba. 5.
5 zł. A to patyczki jakieś.
<laughs>
Już.
5 złotych.
O, jest drugie.
Co? <laughs>
No wiesz co?
Wyciągaj dalej lakę.
O!
Co? Trzecia.
Trzecia.
<laughs> 3 pięciozłotówki.
To tak? Takie się wyrzuca rzeczy.
Zaglądaj dalej. No tak, jak tak dobrze idzie. A jeszcze go nie otworzyłeś.
O,
Widzowie, może być bardzo ciekawie. 3 piątki wyskoczyły plus 3 guziki. I patyczek, ale to nieważne.
uwaga. O, tu mamy zapinkę. Jakieś papierki. O!
Co?
O nie, zobacz, zobacz.
O kurde! Kolejne 2. Tego nie dotykaj. Słyszysz?
Tego nie.
Tego gazika nie dotykaj. I cukierek spadł. Cukierek jeszcze.
Cukierek. Cukiereczek.
Gazika nie dotykaj, bo tam mogło być, wiesz, krew i tak dalej.
A tu?
A tu mamy... Też nie dotykaj, nie dotykaj tego. Dobra, nie chodzi o to, bo może być, wiesz o co chodzi.
No, dobra.
To chyba chusteczkę, nie dotykaj tego. Widzowie, mamy 5 monet po 5 złotych. Trzymaj latarkę. To, co wyglądało niesamowite na początku, okazało się prawdą.
5 razy, czyli razem będzie 10, 25 zł.
O, nawet się nauczył liczyć.
<laughs> I takie portfele, nie tylko torebki, warto trzepać. Po dokładniejszym sprawdzeniu okazało się, że to nie są zwykłe piątki. Mają napis Dzień Niepodległości 2018, czyli na stulecie.
O,
Więc dodatkowy plus tej zdobyczy.
to guziki są, czy co to jest?
Tak, guziki. Śmietnikowy raj. Oj, dobra, nieważne.
Hop.
Śmietnikowy raj. Zapraszamy na kolejne odcinki. Pa, pa.